But what is it that makes our planet so special?
Czym się wyróżnia nasza planeta?
And why is it so dependent on the sun?
Dlaczego zależy od Słońca?
Here is the sun as it is today, in the center of our solar system.
Oto nasze Słońce. W środku Układu Słonecznego okrąża je Ziemia i inne planety.
The Earth goes round it about there. There are the other planets. The reason why our planet is the one with life on it is that it is just the right distance from the sun.
Na Ziemi istnieje życie, bo krąży ona w odpowiedniej odległości od Słońca.
Closer in, and we'd boil.
Bliżej, a się ugotujemy, dalej, a zamarzniemy.
Further out, and we'd freeze. We live in a kind of safe zone.
Tkwimy w bezpiecznej strefie, idealnej do życia.
Perfect. The trouble is that zone is moving.
Niestety ta strefa się przesuwa.
The sun is getting hotter, and as it does, the region where life can exist shifts further and further out.
Słońce staje się coraz gorętsze. Zmienia się rejon istnienia życia. W końcu Ziemia znajdzie się poza bezpieczną strefą.
Ultimately, the safe zone will leave Earth behind. When it does, we'll be in serious trouble.
Wtedy będziemy mieć kłopoty.
Our planet will die.
Nasza planeta zginie. Tak to się stanie.
This is how it will happen. As the sun burns up its nuclear energy, it will become hotter and hotter.
Słońce staje się coraz gorętsze. Wystarczy, by temperatura wzrosła o 5%, a zginą rośliny.
By the time it's 5% hotter, plant life everywhere will be dying. 10% hotter, and animals too will begin to die.
Jeszcze 10% zginą zwierzęta.
15% hotter, rivers and oceans will evaporate, creating huge cloud banks, trapping more and more heat.
Przy 15% wyparują oceany. Powstaną chmury jeszcze podwyższające temperaturę.
In the far future, life on Earth will become impossible.
Kiedyś zginie życie na naszej planecie.
Astronautical engineer Robert Zubrin believes he has the answer.
Robert Zubrin sądzi, że ma rozwiązanie. Chce, abyśmy opuścili Ziemię.
He wants to find us a new place to live.
The only real choice that we have is to grow, expand, become a spacefaring civilization, or to become extinct.
Poszukajmy nowego domu. Mamy wybór. Wyruszyć w kosmos albo wyginąć. Jeśli tego nie zrobimy i nie zabierzemy ziemskiego życia ze sobą w kosmos, wszystko na Ziemi zginie.
Not only will we become extinct, but unless we become a spacefaring civilization and bring Earth life out with us into the universe, all life on Earth will become extinct.
Robert Zubrin's goal is to make us a home on Mars.
Zubrin chce, abyśmy zamieszkali na Marsie.
Mars is the only other planet in our solar system that has on it all the resources needed to support life.
Mars jest jedyną planetą układu, która ma niezbędne zasoby.
It has water. It's frozen to the surface as ice and permafrost, but it's there.
Ma wodę. Zamarznięta, ale jest.
It's got carbon dioxide in the atmosphere.
Ma w atmosferze dwutlenek węgla i azot.
It's got nitrogen in it. And if humans go to Mars and develop the craft of how to use these resources, then we can make Mars a place where human beings can sustain themselves.
Nauczmy się z nich korzystać, a potomność znajdzie nowy świat.
We can make a new world for our posterity. No species can expect to last long if it stays in the same place.
Żaden gatunek nie przetrwa w jednym miejscu.
In a very real sense, humans are not native to the Earth.
Nasz gatunek nie pochodzi z Ameryki Północnej ani z Europy, tylko z Kenii.
We're not native to North America. We're not even native to Europe. We're native to Kenya. That's why we're tropical animals with long, thin arms, no fur.
Jak tropikalne zwierzęta mamy długie kończyny bez sierści.
But humans were able to leave there and colonize by becoming creative.
Człowiek skolonizował Ziemię, bo myślał twórczo.
Man the inventor.
Wytrzymał epokę lodowcową, to poradzi sobie z Marsem.
That's how we coped with Ice Age Europe, and that's how we're going to cope with Mars and the planets beyond.
As the sun keeps getting hotter, the safe zone for life moves further and further out.
Słońce staje się gorętsze. Strefa bezpieczna przesuwa się dalej. To jest Mars.
This is Mars. Now Earth's dead, this is our home.
Ziemia zginęła.
Thanks to our terraforming, it looks a lot like Earth.
Teraz to nasz dom. Przypomina Ziemię i leży w bezpiecznej strefie.
And thanks to the hotter sun, it's now in a safe zone.
Kłopot polega na tym, że Słońce nadal staje się coraz gorętsze.
The only trouble is, the sun is still getting hotter. Eventually, the safe zone will leave Mars behind as well.
Mars wyjdzie z bezpiecznej strefy, zginie na nim życie.
And with Mars dead, where next?
I co dalej?
Once again, human beings will be looking for a new home.
Ludzie znowu będą szukali nowego domu.
And once again, we'll have to move further away from our brightening sun.
Przeniosą się dalej od Słońca.
But the planets further out are impossibly hostile worlds.
Dalsze planety są niegościnne.
Gas giants like Jupiter and Saturn are not places we could ever hope to transform.
Gazowych olbrzymów jak Jowisz i Saturn nie da się przekształcić.
If we're going to survive on these alien worlds, it won't be the planets we'll have to change.
Jeśli mamy przetrwać, może nie powinniśmy zmieniać planet, tylko siebie.
We may have to change ourselves. David Brin is a science fiction writer.
David Brin jest pisarzem.
He imagines future worlds for a living.
Żyje z wymyślania innych światów.
Well, it's a big universe out there, and the Earth is a very specialized environment.
Wszechświat jest wielki. Nie znajdziemy tam nowej Ziemi.
But we're not going to find any Earths out there.
Jeśli mamy opanować galaktykę, to my musimy się przystosować.
If we want to spread out into the galaxy, then we're going to have to adapt to the universe.
Zwykle człowiek zmieniał świat dla swoich potrzeb.
It's not very easy for human beings to get accustomed to that idea because we're used to making the environment adapt to us.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, blast off!
As the sun becomes hotter, new worlds will warm into life.
Słońce staje się coraz gorętsze i ogrzewa nowe rejony.
This is Europa, one of Jupiter's huge moons.
To Europa, jeden z ogromnych księżyców Jowisza.
We know it today as a frozen planet, airless, with a crust of iron-hard ice.
Wiemy, że jest pozbawiona powietrza i ma lodową skorupę.
But in the future, it will be something else entirely.
W przyszłości się zmieni.
The ice will have melted.
Lód stopnieje.
Europa will have become an ocean world.
Europa stanie się światem oceanów.
After Mars, perhaps we'll come here and make this our new home.
Może przybędziemy tu z Marsa i zbudujemy nowy dom.
We could live in cities at the bottom of an alien sea.
Zamieszkamy w miastach na dnie morza.
But David Brin thinks that in the end, a life behind glass may not be the solution.
Brin uważa, że życie pod szkłem nie jest rozwiązaniem.
Now we're thinking of going to other planets.
Myślimy o innych planetach.
At first we'll arrive in spacesuits, live in domes, bringing our earthly environment with us.
Będziemy żyć w kopułach. Zabierzemy ze sobą Ziemię. Później zmienimy siebie, dopasowując się do środowiska.
But eventually, people will want to get out of those domes, and part of that will involve changing ourselves to fit into new environments.
Our ancestors evolved for life on Earth, but Brin thinks our descendants may redesign themselves for a future on other worlds.
Nasi przodkowie ewoluowali do życia na Ziemi, a jak się zmienią potomkowie?
Human beings have been wonderfully inventive in the last 20 million years, and yet other species have not been idle.
Człowiek był niezwykle twórczy. Inne gatunki też nie próżnowały.
Birds develop lungs, which the air flows through from one side to the other, and so all of the lungs are used.
Ptaki wykształciły płuca, przez które przepływa powietrze. My używamy tylko połowy pojemności płuc.
We only use about half of our lung capacity. If we were to just genetically engineer ourselves so that our lungs flowed through like those of birds, think of the thin atmospheres that we could live
Moglibyśmy zmienić genetycznie płuca tak, by przypominały ptasie. Przeżylibyśmy w rozrzedzonym powietrzu.
in. Wouldn't it be great to be able to hibernate like a bear?
Nie byłoby świetnie zasypiać na zimę jak niedźwiedź?
We'd be able to travel to far planets, possibly even far stars.
Moglibyśmy podróżować do odległych gwiazd.
And if they live and work in zero gravity, eventually they're going to get sick and tired of pulling around a third of their weight in these useless legs, which are only good occasionally for pushing it against walls.
Jeśli człowiek ma pracować w nieważkości, znudzi mu się dźwiganie 1/3 wagi ciała w niepotrzebnych kończynach. Po co nam nogi w nieważkości, kiedy możemy mieć dodatkowe ramiona?
Why have legs if you're in zero gravity when you could have two additional arms?
Wygodniej skakać jak gibon.
Wouldn't it be more functional, jumping all over the place like gibbons?
Can genetic engineering achieve any of these things?
Czy inżynieria genetyczna to zmieni?
Who knows?
Kto wie?
We're just at the beginning of this grand adventure.
Dopiero zaczynamy wielką przygodę.
But it's an extravagant version that we should be thinking about.
Co za ekstrawagancka wizja przyszłości. Czy to warto?
Wouldn't it be a desirable thing?
Jeśli będą szczęśliwi, twórczy i będą należeć do cywilizacji?
If they're happy, if they're creative, if they're productive, if they're part of a great civilization. Vive la différence.
Niech żyje różnorodność.
We can only guess at the future.
Zgadujemy tylko, jak będzie wyglądać przyszłość.
What will our descendants be like?
Jacy będą nasi potomkowie, gdzie będą żyć, jeśli nie tutaj.
We'll have to wait and see. And where will they live? Because the only certainty is it cannot possibly be here.